Hmm, przyznajcie, że to trochę dziwne. Cześć wszystkim, tu Natalia z Projektu X. Dziś przed Wami kompilacja wielu niezręcznych momentów, czyli coś dla fanów internetowych perełek. Jeśli jesteś tu nowy i jeszcze tego nie zrobiłeś, przed obejrzeniem zasubskrybuj kanał Projekt X, bądź na bieżąco i koniecznie zostań ze mną do końca. Zaczynamy! Oto instrukcja, jak nie świętować urodzin. Kiedy starasz się zaimponować lasce, ale to ponad twoje siły. Chłopaczek zbija gniazdo os. No i na co mu to było? Brazylijscy policjanci świętują osiemnaste urodziny Atifa, żeby za chwilę móc go legalnie aresztować. To mi wygląda na kosztowny wypadek. Ojej, samo patrzenie na to boli. Nie wiem, czego ten typek się spodziewał, ale wyszło jak zawsze. Kucharz popisuje się skillsami.
Codziennie punktualnie o ósmej wieczorem ten bank się zamyka, nawet jeśli ktoś jest nadal w środku. <laughs> Jej mina mówi wszystko. Jak myślicie, czego chce od niej ten koleś? Zobacz, jak Emma Stone dosłownie pali się ze wstydu. No sam spróbuj nie kichnąć, kiedy jesteś na wizji. To tylko kolejny deszczowy dzień. Najpierw chyba powinna otworzyć sobie te drzwi. Spróbuj zrobić backflipa w barze i zobacz, co się stanie. Ci goście chcą tylko, żeby w końcu ktoś im podał rękę. Kiedy ufasz przyjaciółce za bardzo. Ta parka za chwilę zobaczy swój nowy, wyremontowany salon.
We are in the room. Okay. <laughs> Open your eyes and see your new fabric.
A teraz otwórzcie oczy.
Wow.
Well, I really like the wainscoting.
Naprawdę podoba mi się boazeria, ale na meble potrzebne są przykrycia.
You do? I really do. And the furniture needed slipcovers.
Yeah, that's denim. The big question is, what do you think about the fireplace?
A co myślicie o kominku? No, niedługo nam go naprawicie.
You guys are gonna be fixing that in a little bit.
Kobieta szepcze, muszę stąd wyjść. Jesteś rozczarowana.
Well, I'm gonna have to.
Yeah, that's
Nie trzeba było zaczepiać tej pani. A chciał tylko zdjęcie z gałęzią wokół szyi. I kolejny amant, który próbuje zaimponować wybrance.
I don't see how it's right, I don't see how I can. I guess with it all, I'm just a humble man.
Ha, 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 aż buty pogubił.
I can't stand funerals and wakes, or even worse, they want me to speak at a eulogy of sorts. I straighten my tie and look.
Żona wyłącza plejaka swojego męża w trakcie gry. A on pyta, dlaczego? Bo to wszystko, czym się zajmujesz, odpowiada. Bo to wszystko, co mam. Laska otwiera szampana z najwyższej półki. Ten gość ewidentnie nie jest fanem zabaw weselnych, a wy lubicie wesela? Zwyczajny obiadek na statku. To dzieciątko chciało się tylko przytulić. Dzięki za oglądanie. Pomóż nam dotrzeć do szerszego grona. Wyślij link znajomym i udostępnij na Facebooku. Kliknij w kartę, która pojawiła się na końcu. Dzięki i pozdrawiam.